I gonitwa się rozpoczęła, troszkę straciła, ale niedużo na starcie Formuła. Stawka mocno rozrzucona. Tam walczą o prowadzenie Shagraan i Karim. I Shagraan wychodzi z tej walki zwycięsko. Karim jest drugi. Na trzecim miejscu Park Lyghts. Na kolejnym galopuje Kalice de Carrere. Na miejscu ostatnim Formuła MS. Na przedostatnim Sultana Al Nwames. 1200 metrów do słupa. Tutaj bez wielkich zmian. Shagraan na prowadzeniu, na miejscu drugim w tej chwili Park Lyghts. Między te dwa konie próbuje wejść Karim. Park Lyghts dała się troszkę wypchnąć na zewnątrz. Na kolejnym miejscu galopuje Kalice de Carrere, za nim Munia. Przyspiesza teraz wyraźnie Sultana Al Nwames i po zewnętrznej Lindahls Anakin. Na ostatnim miejscu Formuła MS. No w tej chwili Munia troszkę odpadła. 600 metrów do celownika. Przy kanacie zyskuje Shagraan i ucieka rywalom. Próbuje go gonić Karim. Ale Karim wydaje mi się, że galopuje mniej wydatnie. Teraz kapitalnie polem Lindahls Anakin, ależ on tutaj pokonuje w zawrotnym tempie ostatnie metry, bo to jest 150 metrów, a jego przewaga jest olbrzymia. Bardzo ładnie galopuje Lindahls Anakin, wygrywa gonitwę. Na drugim miejscu będzie RB Park Lyghts, dalej Shagraan, Kalice de Carrere.